Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak to w maju donosił, informował wicepremier Jacek Sasin, jadę do Turowa i mam dobre informacje. To myśli pan, że już dojechał pan wicepremier?
No chyba jest jeszcze w drodze, bo tych nowych informacji nie słychać.
No to szalenie niedobre informacje. 500 tysięcy euro kary dla Polski dziennie za niewstrzymanie wydobycia w kopalni Turów.
Tak, i to jeszcze płacone ich tym, którzy wnosili pozew, ale nic z tego nie będą mieli z tych 500 tysięcy euro, bo to są pieniądze, które będziemy kierowali potencjalnie do budżetu Unii Europejskiej, tudzież będą to pieniądze, których nie otrzymamy z budżetu Unii Europejskiej.
Sytuacja jest poważna. Wczoraj i dziś to już jest 1 000 000 euro.
To jest milion euro, ale
Czy to jest kara zasłużona, czy też niesprawiedliwa?
to jest kara, proszę pana, za nonszalancję, za arogancję, za lekceważenie stanu rzeczy, bo problem był znany od co najmniej 12 lat. Oba rządy poprzednie, i rząd Platformy Obywatelskiej, i rząd PiS-u, ten temat po prostu zbagatelizowały, uważając, jak powszechnie mamy to w zwyczaju w Polsce, niezbyt poważnie traktując Czechów. A problem był bardzo oczywisty, pokazywany technicznie przez wszystkie możliwe ekipy ze strony czeskiej, że eksploatacja węgla brunatnego, która tam polega na dziurze o głębokości 260 metrów, pozbawia wodę okolice. I trzeba było po prostu zainwestować 40 milionów euro w wybudowanie tak zwanego ekranu igłowego, który by izolował eksploatację od terenów zamieszkałych i tematu by po prostu nie było. Dzisiaj będziemy się kłócić.
Czyli z punktu widzenia postulatów czeskich, czy skargi czeskiej, te argumenty są racjonalne, tak? Z punktu widzenia też interesu czeskiego.
Tak, bo im naprawdę... To znaczy czeskie tereny pozbawione są wody na skutek odpływu tych wód gruntowych do głębszego wyrobiska, jakim jest odkrywkowa kopalnia węgla kamiennego, a czy brunatnego. I to nie jest nic nowego. Tak jest wszędzie. Tak jest w Bełchatowie, tak było w Koninie, tak jest po stronie niemieckiej, tak jest po stronie czeskiej.
Nadto premier Mateusz Morawiecki 3 miesiące temu przekonywał, że w Polsce nie grożą żadne kary finansowe z tego tytułu właśnie. To znaczy, że polski rząd jeszcze również wtedy, 3 miesiące temu, pan mówi o perspektywie 12 lat, lekceważył problem, czy też mogły być jakieś ustalenia z, nie wiem, z Czechami, z Unią, które by dawały taką nadzieję?
Wie pan, no panowie najczęściej traktują takie spotkanie towarzyskie w korytarzu jako uzgodnienie. Prawdopodobnie panowie premierzy się gdzieś tam spotkali, Mimo że stają wspólnie do fotografii i pokazują jedność Grupy Wyszehradzkiej, to teraz się okazuje, że w tej akurat sprawie żadnej jedności nie ma i Czesi po prostu robią swoje, a my z kolei ich lekceważymy w dalszym ciągu. Proszę pana, problem jest o tyle istotny, że to nie jest najważniejsza sprawa wydobywać ten węgiel. Problem polega na tym, że bez tego węgla ta elektrownia stanie. A elektrownia stanie i wtedy się wyłączy około 7% mocy zainstalowanej w Polsce, której nie ma skąd wziąć. I na tym polega problem.
Jakie jest wyjście z tej matni, można powiedzieć? Jeszcze proszę,
Proszę pana, znam tych ludzi w Czechach, którzy o to wnoszą od lat. Oczywiście ich roszczenia są spotęgowane faktem, że w październiku są tam wybory parlamentarne. To też trzeba
to też argument polskiego rządu w tej sytuacji.
i to jest argument prawdziwy, zresztą politycznie wszędzie. Usiąść jeszcze do merytorycznej, inżynierskiej rozmowy z wojewodą czeskim, wojewodą i szefostwem tamtejszych samorządów. To naprawdę da się uregulować, tylko trzeba wykazać dobrą wolę.
Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, jest naszym gościem. Dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Marcin Zasada, witam ponownie. Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, jest z nami po raz drugi. Witamy Państwa, witamy Pana.
Witam.
Panie ministrze, pan mówi, że trzeba usiąść z Czechami do rozmowy, do rzetelnej inżynierskiej rozmowy. Mówi pan o tym też, że przez 12 lat właściwie ignorowano problem, którego skutki żniwa tego ignorowania obserwujemy teraz, czy zbieramy teraz. Przypomnijmy, każdego dnia 500 tysięcy euro kary za niewstrzymanie wydobycia w Turowie. I mamy rzecznika rządu, który wczoraj na wieść o tym informuje, że, czy oświadcza, że Polska kopalni Turów nie zamknie, czyli tak licząc sobie prostym rachunkiem, za tydzień będzie to 3,5 miliona euro, to jest jakieś 16 milionów złotych.
No, Polska tej kopalni nie zamknie, bo nie może jej zamknąć, bo pozbawiłaby się 7% przychodów mocy energetycznej w kraju.
Co dalej?
A to jest wyłom w systemie energetycznym, który by spowodował to, że my po prostu mielibyśmy w telewizji przekreśloną żarówkę, mówiąc na skróty językiem znanym z PRL-u. Poza tym, wie pan, trzeba mieć świadomość tego, że węgiel brunatny jest takim węglem, którego się nie da dowieźć z daleka, więc nie ma go jak zastąpić węglem wydobywanym w Polsce. A z drugiej strony no też trzeba pamiętać o tym, że nie ma możliwości przetransportowania do Polski takiej ilości energii, jaka wypadłaby z tytułu zatrzymania tej elektrowni, bo to jest spora ilość, której nie mamy możliwości kupić poza granicami kraju, nie ze względu na to, że jej tam nie produkują, bo produkują, zwłaszcza na wschodzie, mówię o Białorusi i Rosji, natomiast ze względu na to, że nie mamy takich pojemnych połączeń transgranicznych, które by tą moc mogły do Polski sprowadzić. Połączenia, które wybudowaliśmy, zresztą uczestniczyłem w tym procesie w roku 96-7, pozwalają przetransportować do Polski około 10 terawatogodzin energii na rok, no to to jest skala nieporównywalnie mniejsza od tej, którą jest potrzebna, którą byłoby potrzeba w zastąpieniu elektrowni Turowie.
Tym niemniej nie zatrzymamy wydobycia. Kary rosną każdego dnia. 500, pół miliona euro dziennie. To kiedy to się zatrzyma, ta spirala?
Kiedy pojedziemy poważnie porozmawiać z Czechami, bo Czesi nie chcą zatrzymania polskiej kopalni, Czesi chcą tylko uregulowania stosunków wodnych z tytułu eksploatacji tego złoża.
Przede wszystkim. Panie ministrze, te 7, czyli ten argument rządu, że no, nie możemy sobie pozwolić na zatrzymanie w tej sytuacji, no, jest racjonalny, tak?
Absolutnie tak. Absolutnie.
Znaczy jest to po prostu pułapka.
Z punktu widzenia bilansu energetycznego jest absolutnie racjonalny i nie ma alternatywy gospodarczej.
Najgorsze, że my tych pieniędzy, tak jak pan mówił wcześniej, nie odzyskamy, bo to po prostu być może one będą potrącone z funduszy, które mieliśmy otrzymać. A w praktyce kto za te pieniądze zapłaci, za te kary? Na czym to się odbije?
No ci, którzy je mieli dostać, czyli w polskie samorządy, polski obywatel, który oczekiwał pieniędzy na...
Nie będzie to wyższy rachunek w energetyce na przykład.
Wie pan, rachunki w energetyce i tak będą rosły, ponieważ no, składniki cenowe, których niestety nie da się opanować w polskim systemie elektroenergetycznym, będą rosły. Zresztą jest to zjawisko typowe w tej chwili w Europie, co jest charakterystyczne i wcale nie jest związane z rosnącymi cenami surowców energetycznych, które przy okazji chcę powiedzieć, są najwyższe od 13 lat. Od 13 lat nie było w świecie tak wysokich cen węgla jak teraz.
To kończąc wątek Turowa, jakie powinny być konsekwencje takie polityczne w polskiej skali?
Pan premier Sasin powinien po prostu rozliczyć osoby, które za to odpowiadają u niego w resorcie. Ja nie wiem właściwie, kto za to odpowiada, ponieważ za transformację energetyczną odpowiada pan minister Soboń, wypowiada się publicznie minister klimatu i środowiska w tej całej kwestii.
Jeśli on sam?
Obaj panowie mówią do nas, ale nie mówią do Czechów, nie mówią do przedstawicieli europejskich. Rozmawiają ze związkami zawodowymi. Co tu jest rozmawiać ze związkami zawodowymi? Trzeba się zapakować porządnie do auta, zabrać dobrze znających się na sprawie gości i pojechać do Czech i załatwić sprawę. Jeszcze raz podkreślam, Czesi nie chcą zamykać nam elektrowni. Czesi tylko nie mogą pozwolić sobie na to, żeby ich tereny pozbawione były wody na skutek naszej eksploatacji. Rozwiązanie techniczne jest.
Panie ministrze, u nas na Śląsku inny problem, czy inny spór o kopalnię, to jest Rybnik i Paruszowiec. Ten spór z dzisiejszej perspektywy, na bazie dzisiejszej wiedzy, wygrany przez samorząd i lokalną społeczność?
No, z punktu widzenia formalnego póki co tak, ponieważ uchwała samorządu Rybnika została, że tak powiem, podtrzymana przez Naczelny Sąd Administracyjny i tym samym jak gdyby Zastrzeżenia wojewody do tej procedury zostały anulowane. No więc mówiąc na skróty, póki co nie ma prawa inwestor realizować tej inwestycji.
To dowiedzieliśmy się w tym przypadku również takiego, czy o takiej możliwości, że samorząd jednak może w praktyce blokować tego typu inwestycje.
Proszę pana, bo samorząd ma jedno narzędzie podstawowe, plan przestrzennego zagospodarowania. I jeżeli dokumenty koncesyjne składane są w niezgodzie z planem przestrzennego zagospodarowania, zawsze wygra samorząd. Natomiast ja powiem panu zupełnie szczerze, ja, no wie pan, z natury jestem człowiekiem, który całe życie kopie węgiel i proszę pana, kopałbym wszędzie, gdzie on tylko jest. Ale akurat ten Paruszowiec za bardzo mi nie pasuje, powiem szczerze. Tym bardziej, że jest to pod miastem, jest to pod czynną elektrownią, pod zbiornikami wodnymi elektrowni i akurat w tym miejscu za bardzo ta kopalnia, że tak powiem, nie uchodzi. Tym bardziej, że są zupełnie inne lokalizacje na Śląsku, które powinno się uruchomić jak najszybciej. Mam tu na myśli przede wszystkim Mysłowice, no i jeżeli się oczywiście da, to jeszcze Orzesze.
Panie ministrze, o Mysłowice zaraz zapytam, to ciekawa opinia.
Brzezinka konkretnie.
Czy to jest koniec tematu tej kopalni, nowej kopalni w Rybniku?
Ja się dziwię, że w ogóle ktokolwiek jeszcze dyskutuje, ponieważ jest koncesja, którą otrzymali inwestorzy.
Mówi pan o Rybniku czy Mysłowicach teraz?
Nie, ja mówię o Mysłowicach, bo
Ale jeżeli chodzi o Rybnik, to jest koniec tematu? To jest...
znaczy, teoretycznie jeszcze inwestor może zaskarżyć decyzję NSA poza granicę kraju i to taka formuła prawna istnieje, ale to absolutnie wydłuża.
To teoretycznie wydłuża teoretyczną inwestycję o jak...
No lata, o lata.
Czyli właściwie mówimy o czasie przeszłym, jeżeli chodzi o tę inwestycję.
O lata. O lata, tak, wydłuża to o lata.
Teraz Mysłowice. Wspomniał pan o Mysłowicach.
Tak.
To jest w jakimkolwiek stopniu bardziej prawdopodobna inwestycja?
Oczywiście, że tak. Proszę pana, po pierwsze tak. Po pierwsze jest to inwestycja, która już dzisiaj jest zakończona i która ma zakończoną procedurę koncesyjną. Oni mają koncesję. Wydał polski rząd koncesję. Koncesja opiewa na eksploatację złoża bardzo głębokiego, poniżej 700 metrów. Koncesja opiewa na eksploatację węgla niezwykle Polsce potrzebnego, doskonale udokumentowanego i to węgla, który importujemy do Polski. Nie ma, a jedyną przeszkodą jest strach samorządu lokalnego przed otrzymaniem, hipotetycznym otrzymywaniem środków z Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, których zasad jeszcze do dzisiaj nikt nie ustalił.
Panie ministrze, a
My się tylko nawzajem straszymy.
protesty mieszkańców podobne do tych, które trwały w Rybniku?
Proszę pana, zupełnie inna sytuacja jest geologiczno-technologiczna. Tu nie ma mowy o eksploatacji Jeszcze raz przypomnę, 700, minus 700 metrów i niżej to jest Mysłowice. Nie ma tam takich terenów zabudowanych, nie ma elektrowni, nie ma zbiorników wodnych, zupełnie inny charakter.
Pan, o ile pamiętam, był dosyć sceptyczny, jeżeli chodzi o tę inwestycję w Mysłowicach w przeszłości. To co pana przekonało?
Tak, byłem sceptyczny, dopóki mi nie pokazano sposobu zalegania pokładów. Jestem w stanie jako górnik, wie pan, optować za tym, żeby tę eksploatację uruchomić, tym bardziej, że, proszę pana, i eksploatacja tych pokładów nie spowoduje żadnych skutków oddziaływania na powierzchnię.
Tam rozwój w Mysłowicach wypadków jest wręcz nieprawdopodobny, bo prezydent kopalni chciał jako inwestycję i szansę dla lokalnego rynku pracy również, podreperowanie budżetu. Argumentów jest szereg, czy było szereg. Teraz bardzo nie chce, koncesja jest. <clears throat> Teraz wszyscy głowią się nad tym, w jaki sposób ją odebrać. Jak to się wszystko skończy?
No wie pan, najgorzej by było wtedy, gdyby inwestor zaskarżył postępowanie polskiego rządu do międzynarodowych instytucji prawnych. No wtedy skończyłoby się to odszkodowanie, które by trzeba było zapłacić w imieniu państwa.
A nie o to właśnie chodzi dzisiaj, kiedy słyszymy inwestora, który mówi, że ta kopalnia i tak powstanie bez względu na polityczne zawirowania.
Ale wie pan, jeżeli inwestor mówi, że powstanie, to znaczy, że chce wydobywać, a nie, że chce skarżyć i nie.
Tam jakaś historia z odpadami przecież była, które miały być składowane pod ziemią.
Tam była taka filozofia, żeby zresztą wymuszona podczas procedowania procedury koncesyjnej, ażeby pod ziemią lokować odpady komunalne w jakiś sposób wstępnie zutylizowane. Troszkę to było dla mnie, bym powiedział, futurystyczne, ale jak skoro zostało to zapisane i zaakceptowane przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska w Katowicach, która jest wyjątkowo skrupulatnym organem, mam to doświadczenie od lat z nimi i powiem szczerze, jeżeli oni się przekonali, to znaczy, że tak jest.
Panie ministrze, dlaczego pan mówi, że teoretyczne pieniądze ze sprawiedliwej transformacji?
Bo do dziś nie ma regulacji prawnych, które to ustanawiają.
Natomiast wiadomo już na razie na zasadzie wiedzy, którą mają też samorządy i samorządowcy, że wskutek tej budowy tej kopalni, jeżeli taka inwestycja będzie w mocy, miasta, nie tylko Mysłowice, ale te, które z Mysłowicami graniczą w ramach podregionu, mogą stracić 2 miliardy euro ze sprawiedliwej transformacji.
To niestety nieprawda. Panie redaktorze, nie. Ci, którzy to mówią, wypaczają istotę Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Fundusz Sprawiedliwej Transformacji jest pomyślany jako rekompensata z tytułu nieuniknionego zakończenia wydobycia węgla w kopalniach czynnych.
Czy nie, nieprawda, tylko pan mówi bez sensu.
Absolutnie. Tak, oni mówią bez sensu, proszę pana, i wprowadzają ludzi w błąd, ale też ze względu na brak własnej wiedzy.
Czyli...
Jeszcze raz przypomnę, Unia Europejska na ten temat nie wydała żadnego aktu prawnego. W Polsce nie ma żadnych regulacji prawnych w tej kwestii i powoływanie się na prawo nieistniejące jest po prostu daleko idącą iluzją i nieuczciwością.
I jeszcze raz przypomnę, istotą Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, którego notabene jednym z pomysłodawców był pan premier Buzek, jest rekompensowanie gminom strat z tytułu zakończenia wymuszonej eksploatacji węgla, a nie eliminowanie czy straszak przeciwko inwestycjom górniczym.
Panie ministrze, ale tak patrząc też trochę z szerszej perspektywy na jakąkolwiek tego typu inwestycje na Śląsku, to jeżeli mamy rok 2049 jako zakreślony jako koniec górnictwa węgla energetycznego w ogóle, no to jaki to ma sens w ogóle? Jak to się wpisuje w jakiekolwiek dalekosiężne plany?
Panie redaktorze, rok 2049 jest rokiem, proszę pana, który wyszedł z matematyki. Zasoby w poszczególnych kopalniach podzielone przez roczną eksploatację i to dało rok 2049.
A co?
Ale do tego wszystkiego jeszcze trzeba dołożyć realia energetyczne. Do tego czasu nie powstanie żaden substytut, który by w takiej samym skali kompensował zdolność do produkcji energetycznej w kraju. My, proszę pana, karmimy się iluzjami. My karmimy się iluzjami, które są niebezpieczne z punktu widzenia społecznego, bo skazujemy państwo i naród, i społeczeństwo, i gospodarkę na ubóstwo energetyczne. To jest nonszalancja, wie pan.
Dzisiaj słyszał pan słowa przewodniczącej Komisji Europejskiej wczoraj w Katowicach. Ursula von der Leyen powiedziała, że to Europejski Kongres Gospodarczy oczywiście, gospodarka oparta na węglu nie może być kontynuowana, bo szkody wyrządzane klimatowi są zbyt wielkie. Przy okazji pochwaliła pani komisarz Katowice za odważne działania w zakresie transformacji energetycznej, transformacji przemysłowej.
Tak, no niestety pani przewodnicząca niestety jak gdyby nie poinformowała chociażby wczoraj o tym, że Unia Europejska co dobę wydaje 1,5 miliarda euro na zakupy nośników energetycznych, w tym około 220 milionów ton węgla kupowanych do Unii Europejskiej w ciągu jednego roku. Świat wydobywa coraz to więcej, świat produkuje energię elektryczną na węglu coraz to więcej, tylko świat rozstrzyga tą kwestię po inżyniersku, a nie doktrynersko.
Panie ministrze, a propos przyszłości węgla kamiennego, tej przyszłości, którą zarysowano do 2049 roku. Wczoraj, chociaż nie wiem czy wczoraj, na pewno w tym tygodniu wiceminister Soboń, odpowiedzialny właśnie za transformację górniczą, powiedział, czy oświadczył, że polska strona rozpoczęła rozmowy z Komisją Europejską na temat prenotyfikacji umowy społecznej. Rozmowy mogą potrwać kilka miesięcy. W ogóle długo, strasznie długo to wszystko trwa. Zanim zapytam, jak się to skończy, czy to jest jakiś sygnał, patrząc na przedłużający się znowu terminarz w tym zakresie.
Moim zdaniem Unia Europejska zaakceptuje ten program, ponieważ oni robią wszystko, żeby polskie górnictwo zlikwidować. I to jest dla mnie doktryna podstawowa Unii Europejskiej, ale nie, bo proszę pana, bo tam jest zapisany pewien precedens, który miał miejsce tylko w Niemczech i w Czechach dotychczas, jak na razie nie dotyczył nigdy Polski.
To dlaczego tak długo? Dlaczego tak długo w takim razie?
Mianowicie dotowanie eksploatacji węgla w kopalniach trwale nierentownych przewidzianych do likwidacji.
I to jest rzecz, która jak gdyby jest nowym zjawiskiem na skalę polską. Myśmy przez jeden rok mieli taki przykład na kopalni Makoszowy, która została też niepotrzebnie zlikwidowana, prawdę powiedziawszy. I tutaj ten scenariusz wpisuje mi się w tą taką formułę, którą dzisiaj lansuje rząd, wyłączenia aktywów górniczych ze spółek energetycznych, tworząc taką organizację, którą ja nazywam SRK BIS, bo jest to organizacja kopalń, które będą powoli umierały, ale bez pomocy środków publicznych ze strony budżetu państwa. I teraz ta formuła tej powolnej likwidacji szuka źródła finansowania w tej decyzji Unii Europejskiej. To się wszystko trzyma kupy, aczkolwiek to wszystko skutkuje jedną rzeczą, że stale nie tworzymy alternatywy energetycznej dla węgla.
Jest jeszcze jedna ciekawa zapowiedź, też wiceministra Sobonia, nie wiem, czy pan zwrócił uwagę. Do końca roku sfinalizowanie przejęcia przez Skarb Państwa na zasadach, uwaga, na zasadach rynkowych wszystkich udziałów w Polskiej Grupie Górniczej, Tauronie Wydobycie, spółce Węglokoks Kraj.
No, wie pan, i to trzeba skojarzyć z oświadczeniami właścicieli tych udziałów w Polskiej Grupie Górniczej, którzy dzisiaj już powiedzieli, że ich udziały są warte 1 złotówkę, prawda? Tak.
To są takie zasady rynkowe.
To są takie. Poza tym, wie pan, Skarb Państwa jest właścicielem również tych firm, które mają te udziały w tej Polskiej Grupie Górniczej.
Aha. No, co więcej, sprzedano tym właścicielom te udziały po to, żeby je teraz odkupić.
Pan minister Tobiszowski kiedyś ratował Polską Grupę Górniczą środkami z aktywów energetycznych, nakazując im kupienie udziałów w Polskiej Grupie Górniczej. Dziś one są warte tyle, ile są warte, wobec tego Skarb Państwa sobie je chce odkupić, czyli kupi je za prawdopodobnie skandalicznie, czy na szczęście niską, niską cenę. Ale tak naprawdę to nie musiałby niczego kupować, ponieważ wszystko jest własnością Skarbu Państwa i ma możliwość zastosowania takiej formuły inkorporacji, która notabene jest znana z polskiego przemysłu węglowego, bo na przykład moja ukochana kopalnia Budryk została za darmo przekazana do Jastrzębskiej Spółki Węglowej, prawda?
No właśnie, no właśnie.
W sytuacji, kiedy na przykład 2 lata wcześniej za olbrzymie pieniądze do tej samej spółki węglowej kupowano z Polskiej Grupy Górniczej kopalnię Knurów i kopalnię Szczygłowice. Moim zdaniem narażając Jastrzębską Spółkę na olbrzymie, olbrzymie, olbrzymie wydatki. Ale jeszcze raz mówię, tego nie trzeba kupować, a jeżeli mówimy o kupowaniu, to mówimy o symbolicznych kwotach.
To po co wspominać o zasadach rynkowych w tej sytuacji?
To właśnie chodzi o... No wie pan, no bo, no wie pan, na tym polega mądrość polityków, że proszę pana, trzeba nazwać ładnie rzeczy, które są oczywiste.
<laughs> Rozumiem. To jeszcze raz, wracając do umowy społecznej.
Tak.
Przypomnijmy, że zaczyna się prenotyfikacja dopiero.
Przed nami jeszcze ten właściwy proces notyfikacji. Kiedy to się skończy i jakim, jeszcze raz, jakim konkretnym efektem?
Panie redaktorze, to się prawdopodobnie skończy tym, że my się opamiętamy, jeżeli chodzi o w ogóle program likwidacji kopalń, ponieważ, panie redaktorze, bo nam się po pierwsze dwie rzeczy są nowe.
Co to znaczy, że się opamiętamy?
Od czasu, kiedy rozmawialiśmy, znaczy podpisywano ten dokument.
To rok w sumie będzie prawie.
Bo poza tym tak, znaczy panu powiem, jakie są nowe. Po pierwsze, nie powstaje żadna alternatywa, jeszcze raz powtarzam, żadna alternatywa energetyczna dla węgla kamiennego i węgla brunatnego w Polsce, a rzeczywistość jest porażająca, bo Turów, nawet gdyby przetrwał, to będzie wydobywał do roku 2044.
Panie ministrze, rozumiem, tylko co za przeproszeniem Komisję Europejską na przykład to obchodzi, że Polska ma z tym problem, nie jest w stanie od lat tego wypracować.
No wie pan, jesteśmy częścią Unii Europejskiej i nie może sobie Unia Europejska, wie pan, zafundować w swoim składzie państwa, które nie ma zdolności do zaspokojenia podstawowego medium cywilizacyjnego, jakim jest energia elektryczna. Ale jeszcze proszę mi pozwolić na ten skrótowy bilans. Bełchatów nam się skończy za 15 lat, bo nie będzie Złoczewa. Pątnów się skończy za rok, mówię o węglu brunatnym. Turów się skończy w roku 2044, proszę pana.
Tak, jest koncesja.
Wypada nam 35% mocy zainstalowanej w polskim systemie energetycznym. Do tego wypadną nam kopalnie węgla kamiennego. Jesteśmy krajem, który ma ubóstwo energetyczne na poziomie 160 terawatogodzin energii. Takiej skali ubóstwa nie ma żadne państwo w Europie.
Czego pan oczekuje w takim razie od rządu w tej skali?
Refleksji nad sytuacją energetyczną, poważnego potraktowania bilansu energetycznego kraju i nareszcie, wie pan, zwrócenia uwagi na to, co było jeszcze rok temu prawie nieistniejącym argumentem, że ceny węgla w świecie dzisiaj są najwyższe od 13 lat. Ja wczoraj byłem w Wiedniu na konferencji związanej z energetyką, proszę pana. Obserwowałem, wczoraj cena węgla energetycznego wynosiła na rynkach europejskich 164 dolary, proszę pana, to jest kwota, która jest niewyobrażalna. Kiedy ja byłem ministrem, to tona kosztowała 22 dolary.
To Chińczycy chyba w największym stopniu. Są jakieś skutki tego bezpośrednie namacalne dla śląskiego górnictwa?
Żadnych, proszę pana, mamy, bo po prostu nie eksportujemy, bo nie mamy czego eksportować. Mało tego, będziemy musieli więcej zapłacić, bo importujemy, a importujemy 12 milionów ton węgla, czyli będziemy importowali węgiel droższy. Proszę pana, my brniemy w ubóstwo energetyczne realizowane przez własną głupotę.
Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, był dziś z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do usłyszenia, do zobaczenia, miłego dnia.
Dziękuję.